Ja wiem, że jest takie badanie, które mówi nam, że większość kierowców nie wie, że ich B M W serii jeden ma napęd na tył. No a ja takie badania tak samo traktuję jak te, które ostatnio pojawiło się w necie i mówi o tym, że mieszkańcy Warszawy i Krakowa chcą zakazu sprzedaży nowych samochodów spalinowych. Ta, a tutaj mi jedzie czołg. Prawda jest taka, że nowe B M W serii jeden ma napęd na przód, bo jest po prostu tańsze w produkcji. Koniec, kropka. I rozumiem, że dziś wszyscy oszczędzają, ale czy czasem przez te oszczędności nowe B M W serii jeden nie straciło swojego charakteru? Widzisz, kiedyś jak kupowałeś B M W serii jeden, nawet te z najsłabszym trzycylindrowym silnikiem, to zawsze mogłeś powiedzieć, ale przynajmniej ma napęd na tył. Teraz tego nie powiesz, więc w tym odcinku Moto z kawą sprawdzimy, czy nowe B M W serii jeden bez swojego głównego atutu, czyli napędu na tył, odnajdzie się w nowym świecie. Czyli czy w jakiś sposób się wyróżnia ten model. Mam nadzieję, że kawa gotowa, bo trzeba lecieć z tematem, czyli zacząć od początku. A gdzie są początki napędu na przód w B M W? Dokładnie tutaj, czyli w marce Mini, którą kupiło B M W i niemiecki producent z Mini wiązał duże plany. Dosłownie. Druga generacja Mini tak urosła, że mogli z niej zrobić takiego wielkiego countrymana. A trzecia generacja była jeszcze większa i powstała na nowej platformie od B M W zwanej U K L Platform jako Unterklasse, czyli niższa klasa. Więc rozwój Mini sprawił, że B M W stworzyło zupełnie nową platformę do samochodów klasy niższej z napędem na przód. I ta platforma powędrowała także do aut B M W. Dokładnie to do serii dwa zwanej Active Tourer oraz do większego Grand Tourer, a później było B M W X jeden, które oprócz napędu na cztery koła ma także napęd na przód. No i na tej platformie jest także zbudowane B M W X dwa, więc tylko kwestią czasu było, kiedy B M W serii jeden dostanie napęd na przód. No i dostała w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Więc kupując taki model nie rzucisz już hasłem przynajmniej ma napęd na tył. Teraz seria jeden jest jak każdy inny kompakt. I podstawową wersją raczej nie pokozaczysz, bo sto osiemnaście i ma zaledwie trzy cylindry. Okej, jak będziesz kreatywny, to możesz powiedzieć, że podobny silnik wykorzystuje B M W i osiem. No ale zanim komuś wytłumaczysz, dlaczego i osiem ma tylko trzy cylindry oraz jest to hybryd, dawno wszyscy odejdą. Dieslem sto osiemnaście D także się nie pochwalisz, bo tam także są tylko trzy cylindry. I już lepsza jest wersja sto dwadzieścia D xDrive, bo tutaj przynajmniej jest napęd na cztery koła oraz sto dziewięćdziesiąt koni. Ale diesle dziś są passé.
Więc oprócz sto dwadzieścia i, który powiedzmy jest ok, została Ci jedynie ta najlepsza wersja B M W, zwana M sto trzydzieści pięć i xDrive o mocy trzysta sześć koni i z napędem na cztery koła. Jednak tutaj także jest kilka problemów, czyli będzie porównywany do poprzednika i te porównanie sromotnie przegrywa. Widzisz, poprzednie M sto trzydzieści pięć i czy tam sto czterdzieści i miało sześć cylindrów, więcej mocy, mogło także mieć napęd na cztery koła, ale głównie miało napęd na tył, a to sprawiało, że pasowało do niego logo M Performance. To był chuligan. Znowu nowe M sto trzydzieści pięć i jest grzeczne, nie wyróżnia się wśród konkurencji i co gorsza dostanie wciry od Golfa R. Jeśli chodzi o przyspieszenie, to najnowszy Golf R po prostu zjada B M W M sto trzydzieści pięć i, a do tego Golf ma drift mode, więc jest większym chuliganem niż B M W. Czyli co, B M W nie ma się czym pochwalić? Niekoniecznie. Za to koniecznie powinieneś sprawdzić auto przed zakupem. Samochody są drogie, więc warto wiedzieć, czy dane auto będzie sprawiać kłopoty, kiedy go kupisz, bo na przykład miało porządnego dzwona i ktoś je tam słabo poskładał. Dlatego przed zakupem samochodu sprawdź jego V I N na CarVertical, bo jeśli auto miało tylko takie uszkodzenia, to można się tylko cieszyć. No ale jak było urwane koło, to potem może robić cztery ślady, więc przed zakupem auta koniecznie sprawdź samochód na CarVertical, gdzie po wpisaniu V I N-u otrzymasz raport i będziesz miał informację, co się z samochodem wcześniej działo. W opisie masz link do usługi i koniecznie go użyj przed zakupem samochodu. Słuchaj, ja nie twierdzę, że B M W M sto trzydzieści pięć i xDrive jest złym autem, ale ta wersja ma problem z charakterem. Bo poprzednie M sto trzydzieści pięć i to był kozak, a ta nowa wersja niczym się nie wyróżnia wśród konkurencji, więc jak dla mnie lepsze od M sto trzydzieści pięć i jest to sto dwadzieścia osiem T I. I to właśnie logo T I sprawia, że jedynka nabiera nowego znaczenia. Zaraz do tego wrócimy. Bo najpierw pogadajmy o tym, co kryje się za logiem T I. Więc masz tutaj pakiet stylistyczny, który sprawia, że auto wyróżnia się z tłumu. Pod maską jest dwulitrówka o mocy dwieście sześćdziesiąt pięć koni i całość idzie na przednie koła, które mają szperę. Czyli jest mniej mocy niż w M sto trzydzieści pięć i, ale nie o moc tutaj chodzi, ale o to, jak się na ten samochód patrzy. Widzisz, kiedy podjedziesz takim sto dwadzieścia osiem T I, to nikt ci nie będzie marudził. A to już nie ma sześć cylindrów? Co, masz logo M i nie umiesz latać bokiem? Logo T I to nowy rozdział w życiu B M W jeden i w sumie nie ma się tutaj czego czepiać. Owszem, nie masz napędu na tył, ale za tym logiem nie kryje się już zbudowany charakter, jaki kryje się za wersją M sto trzydzieści pięć i. Bo T I dopiero zaczyna budować swój charakter, czyli jest to prawdziwy hot hatch.
A to jest jego pierwszy krok. Dlatego uważam, że to jest lepsza jedynka niż B M W M sto trzydzieści pięć i, które straciło swoje D N A. A sto dwadzieścia osiem Ti dopiero zaczyna go budować. Też tak uważasz? Daj znać w komentarzu. A propos loga T I, to oczywiście wiem, że już pojawiło się na B M W i chętnie bym Ci o tym opowiedział, ale najpierw muszę zacząć od marki, na której pojawiło się szybciej. A może to B M W było szybsze? Hmm. A tego dowiesz się z kolejnego odcinka Moto z kawą.